Hejka, hejka, witam Was bardzo serdecznie, jestem Marta i jesteście na kanale Enjoyment, a dzisiaj zapraszam Was na zakupy. Ale nie będą to takie zwykłe zakupy, będą to zakupy dla mnie w trochę innym stanie. Część już wie, część nie wie. Spodziewamy się maleństwa i z racji tego, że moja figura zmieniła się diametralnie, wymaga to ode mnie trochę innego ubioru, ponieważ nie mieszczę się w część rzeczy, które miałam wcześniej. E, mnóstwo z tych rzeczy mnie totalnie uwiera i po prostu najchętniej chodziłam tylko i wyłącznie w dresie. No ale jak wiadomo, czasami chcemy się poczuć też trochę lepiej niż sam dres, <laughs> więc z racji tego właśnie dzisiaj przychodzę do Was z takimi zakupami i może część em, przyszłych mam e, również coś tam sobie tutaj upatrzy i znajdzie, e, także zapraszam Was na film. Ubrania, które tutaj widzicie, są z drugiej ręki. Absolutnie żadne z nich nie jest ubraniem nowym, więc nie wydałam na nie zbyt dużej kasy. I na samym początku będzie mi mega miło, jeżeli zostawicie kciuka w górę e, i subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Od razu Was też zapraszam na drugi kanał rodzinkowy, bo tam będzie więcej e, tematów związanych właśnie z takimi domowymi, codziennymi rzeczami, e, informacjami, co tam u nas, e, vlogami i tak dalej, i tak dalej. Tutaj tego nie będzie, więc jeżeli jesteście ciekawi, jak to się wszystko <laughs> będzie toczyć, bo my sami jesteśmy ciekawi, to zapraszam Was właśnie na tamten film. O, można sobie... Uuu. Jest to kurtka z Bershki. Bardzo długo szukałam takiej oversize'owej, wręcz trochę męskiej kurtki, e, którą będę mogła narzucić na przykład na luźną bluzę, na jakiś taki outfit e, mało wymagający, w której będzie mega wygodnie. I znalazłam coś w takim kolorze, wiecie, klasycznego jeansu, trochę wycieranego, pięknie wygląda, super leży, jestem z niej ultra zadowolona, naprawdę rewelacja. Kosztowała czterdzieści złotych. Jest taka zatyłek, więc idealna do takich, wiecie, sukienek, em, sukienek i jeszcze raz sukienek, że łatwiej jest mi aktualnie chodzić w jakichś sukienkach, spódnicach. Leginsy są wybawieniem w takim czasie, bo są te wszystkie gadżety z AliExpress, część nawet zamówiłam, więc będzie też taki film, e, które nam poszerzają zwykłe nasze spodnie, ale jest mi tak ultra niewygodnie w tym. Jest mi tak ultra niewygodnie, że po prostu szlag mnie trafia, no nie dam rady w tym wychodzić dłużej niż piętnaście minut. Nawet raz je ubrałam, no nie? E, ubrałam, siadłam do samochodu i wracałam się przebrać, bo po prostu powiedziałam, że no nie dam rady, no nie dam rady, bo, bo cała podenerwowana chodziłam. Druga rzecz to sukienka. Jest to H and M, rozmiar cholera wie jaki. Kosztowała piętnaście złotych i wydaje mi się, że tak na teraz jest y, mega fajna. Ona potem będzie też robiła za bluzkę, bo jak brzuchu rośnie, wydaje mi się, y, to Ona też się skurczy jakby, nie? I tak ja w takich ultra mini to się nie czuję, nie? Mój mąż mówi, kurde, teraz kupujesz sukienkę w paski? W sumie kiedy, jak nie teraz? <laughs> Ja mówię, bardziej, już mnie nic bardziej nie poszerzy, co nie? E, i, i najlepsze jest to, najlepsze jest to, że tutaj ja zamawiam sobie wszystkie sukienki, prawie wszystkie, dopasowane. Mhm. Ciąża, jak się mi już okazało, to jest jedyny czas, kiedy ja nie muszę wciągać brzucha, nie? Wtedy po prostu mam to w nosie, czy ktoś pomyśli, że jestem gruba, nie gruba, no bo to widać, że jestem w ciąży, no nie? W końcu nie muszę tłumaczyć, że nie, nie jestem w ciąży, po prostu jestem tłusta, no nie? Yy, wszystkie mankamenty przestają mieć znaczenie, show skrada brzuch. Można się najeść, ten brzuch jeszcze większy wyjdzie, najwyżej ktoś się pomyli, w którym jesteś miesiącu. I z racji, że zamówiłam sobie jakieś tam sukienki, tryty, tyty, no to wypadałoby coś mieć na górę. Więc stwierdziłam, że dobrą opcją i rozwiązaniem będą żakiety i marynarki. Z racji, że ja mam jakiś swój jeden fason, który właśnie podoba, podobnie wygląda jak ten i to jest tak ultra dobry fason, to jest tak rewelacyjny fason, kreśla talię, której ja nie mam. <laughs> Świetne, uwielbiam takie rzeczy. I tutaj mam drugą, taką czerwoną, o widzicie? To jest właśnie to. Tak to ma iść. Jak znajdziecie taką marynarkę, to kupujcie, bo ona świetnie wygląda. I to jest marynarka z Werlaski. Werleski. Ona u nich na stronie kosztowała sto sześćdziesiąt dziewięć złotych. Teraz Ultra Hit, ja ją kupiłam za czterdzieści złotych nową, w, wiecie, na Vinted chyba. Natomiast wygląda przepięknie i jest wygodna, bardzo wygodna. No ale wiecie, sto sześćdziesiąt dziewięć złotych, a czterdzieści złotych. Kupiłam też z Mango hit w ogóle e, kurtkę mojemu mężowi. Kupiłam mu ją tam cichaczem, bo jakbym mu ją pokazała, to powiedziałby nie, nie kupuję, ja w takim nie będę chodził, nie? Kupiłam mu skórzaną kurtkę, wiecie. I wygląda ona, no mega w niej wygląda, naprawdę rewelacja.
Super, tylko może nie do tych spodni, bo to chyba powinny być bardziej dżinsy. Albo skóra.
A, no i kask.
<laughs> Nie, skórzane spodnie to już za dużo. Ale tak się wygląda w tym.
Tak. A szyja kostka mi się. Ojej. Jest z Mango, rozmiar X L. Już mi Krzysiem pachnie. <laughs> Jak on ładnie pachnie. Mm. Um. <laughs> Najlepszym hitem to było zapakowanie tej kurtki. Chodzi ta paczka do paczkomatu, yy, była otwarta w ogóle, bo yy, kartonowe pudełko skleił taśmą izolacyjną, no nie? Mój mąż jak zobaczył zapakowanie tej paczki, to on od razu wiedział, że to facet pakował i powiedział mi tylko tyle, że on zapakował, ten facet zapakował to tak najlepiej jak potrafił. Najlepiej jak potrafił. W środku, jak ona była taka trochę otwarta, w środku było, był worek na śmieci.
Również związany taśmą izolacyjną i ta kurtka znajdowała się w tym worku na śmieci. I jeszcze pół biedy, gdyby to był normalny worek, ale to był zapachowy worek. My podczas przeprowadzki używaliśmy zapachowych worków i to odcisnęło piętno na moim mózgu, ponieważ wszystkie ubrania trypiły nam tym worem na śmieci i ja teraz czuję, cały czas czuję ten, ten worek na śmieci. Ja się mega uśmiałam, jak zobaczyłam tą, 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 ten pakuneczek. Lecimy z kolejną rzeczą. Kolejna rzecz, to, to, to tak strasznie chciałam, w ogóle znalazłam to, znaczy znalazłam. Ja jestem tak, takim freakiem, jebniętym, pieprzniętym, pieprzniętym, ponieważ ja jak zobaczę i, i gdzieś na, wiecie, na internecie, w jakimś programie telewizyjnym, jak ktoś jest ubrany, to się tak napalę na taki produkt, że ja przeszukam niebo i ziemię i po prostu znajdę. I tak było z tą koszulą. Gdzieś tam ktoś chodził w takiej koszuli. Te koszule teraz takie oversize'owe, luźne są mega modne. Ona jest strzępiona na dole. I ja się tak naszukałam takiej koszuli. I one były, wiecie, no po sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto dwadzieścia złotych, no nie? I myślę, kurde, no nie dam tyle. Za używaną, no nie dam tyle. No, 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 no nie dam tyle. Zamiast wydać trochę więcej, to ja potrafię spędzić trzy dni na internecie i szukać, żeby kupić taniej. Grażyna biznesu. Chociaż ja już chyba się pod Janusza zaliczam. E, I słuchajcie, znalazłam ją. Jak ją znalazłam? Ona jest w rozmiarze czterdzieści dwa, bo to jest duży rozmiar, ale chciałam, żeby ona była taka luźna. I kupiłam ją za dwanaście złotych. dwanaście ziko. dwanaście pelenów. Czajcie to? dwanaście. Teraz wkurzyłam wszystkich, którzy szukali takiej koszuli. I ona jest mega fajna. Podoba mi się kolor, podoba mi się krój, podoba mi się wszystko. Teraz tak jak jestem ubrana, szare leginsy, na to taka koszula i możecie iść Iść przed siebie, wsiąść do pociągu byle jakiego i zasuwać. <laughs> No, kto by nie zasuwał. Także jestem, to, to jest perełka moja największa. Jak, ją kupiłam jako pierwszą. I jak przyszła ta koszula, to stwierdziłam, że tak, to jest, to jest, to jest coś, nad czym ja powinnam spędzać teraz wolne, wolne godziny. W wyszukiwaniu używanych rzeczy, które są zajebiste. To taka suknia, zobaczcie jaka suknia, ona jest w rozmiarze M. I ja bardzo, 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 bardzo mi się ona spodobała, bo też zobaczyłam w filmie. W ogóle w filmie zobaczyłam, jak laska chodzi w takiej e, żółto-pomarańczowej sukience z taką kataną, no nie? I to sobie kupiłam cały zestaw, ale dojdziemy do tego. Zresztą widzicie na przebitkach. E, I ta sukienka jest w rozmiarze M, w ogóle nowa z metką. Ona kosztowała chyba czterdzieści pięć złotych. Z tym, że ona jest na teraz, zaraz już, ponieważ potem do niej na pewno nie wejdę. Ona ma z boku zamek, nie jest na gumkę. Tak myślałam, że będzie na gumkę. I teraz y, jest idealna y, w pasie, ale jak mi brzuch urośnie, a na pewno urośnie, no nie oszukujmy się. Tak się oszukiwałam jeszcze miesiąc temu, a potem zaczął rosnąć.
I przestałam się oszukiwać i zaczęłam wpieprzać. <laughs> Bo i tak nie widać różnicy. Zajebiście. Wygodna, e, ciepła. Powiem Wam, że na lato za ciepła, na teraz wiosnę, żeby już jak idziecie, prowadzicie taką świeżość w miejsce, w które pójdziecie. Więc y, prześliczna sukienka i to jest sukienka maxi, ultra maxi. Ja uwielbiam takie sukienki, ponieważ teraz e, jak brzuch urośnie, a nogi będą ciężko się golić, no to maxi zakryje wszystko. Ha. Jak już pokazałam Wam tą drugą kurtkę, to Wam pokazuję. I to jest kurtka rozmiar M, też jest Bershka, w ogóle jakimś cudem, no ja nie, totalnie nie patrzyłam na marki, jakie zamawiam, ale jakoś tak wyszło, że dużo tych rzeczy jest z Bershki albo H and M-u. I ona jest z takiego miękkiego jeansu. Ja ją zamawiałam i tak właśnie myślałam, że to będzie coś takiego jak ta pierwsza, którą Wam pokazywałam. Natomiast ta jest bardziej dopasowana. Bardzo ładnie leży, jest taka dłuższa, jest miękka, jest wygodna bardzo, wiecie, nie krępuje w żaden sposób ruchów, ponieważ ja miałam e, kiedyś straszną e, taką awersję do kurtek, e, one musiały być na mnie tak kuse i tak dopasowane, porąbana. Nie daj Bóg, jakby mi ktoś kazał e, dwoma rękami coś chwycić, no to, to, to już nie. Ja chodziłam wtedy idealnie prosto, no nie, bo kurtka y, nie pozwalała chodzić inaczej. Zawsze brałam rozmiar X S, pomimo tego, że nosiłam S, M, to ja zawsze kurtkę jeansową X S. No kurwa, jak ktoś by mi dał inny rozmiar, to bym mu chyba oczy wydupała, nie? No i w tym momencie, gdy mam już prawie trzydzieści lat, dotarłam do tego, że jednak to nie jest mój rozmiar i nigdy nie był. Teraz chodzę w rozmiarze M i jestem z tego dumna. Cieszę się, że wszedł taki trend, te luźniejsze kurtki są po prostu modniejsze, są wygodniejsze, ładniej wyglądają i, i, i nam się pozmieniało w głowach, bo w pewnym momencie takie, wiecie, za duże kurtki, jakby ktoś miał, to wyglądał jak menel. Teraz taki, taki menelski styl jest całkiem okej, bardzo mi to odpowiada, bo, bo menel zawsze, ja widzę, dlaczego oni tak chodzili. Każdy menel chodzi w taki sposób, bo jest mu wygodnie. Chociaż ostatnio jedziemy, wiecie, yy, wracamy ze sklepu, patrzymy i normalnie jakiś taki, no, no, no menel, menel z korką. Wiecie, korka to jest taki wózek u nas na dwóch kółkach i tam się złom na niej wozi. Kurna chata miał całą pupę na wierzchu. Księżyc w pełni po prostu. I myśmy całą drogę żeśmy się śmiali, że teraz wszyscy będą e, prowadzili drogą, no nie, za gościem z gołą pupą. Tylko nie używaliśmy słowa pupa, skręć w prawo. Znaczy, nawet się to nam na kamerze samochodowej nagrało, ale nie będę tego puszczać, bo może pan sobie tego nie życzy. Może niechcąco mu spodnie spadły do kolan. Ojej. Nieważne, skończmy ten temat. Kolejną sukienką, którą mam, to jest taka fiołkowa, liliowa, najmodniejszy kolor. W sumie mi się bardzo podoba. I to jest ultra modna sukienka, wiecie, droga też sukienka, bo to jest, o, to jest jakaś, wiecie, jakaś projektancka sukienka. Stone Skirt by Anna S. Myślę, będzie super. Ale wydaje mi się, że ona nie do końca jest ciążowa. Lepiej by wyglądała na chudej lasce.
Której nadałaby gabarytów, bo mi nadaje zbyt dużo gabarytów. I mi się wydaje, że jak ktoś mnie będzie widział, to stwierdzi, że ja jeszcze daleko mam do rozwiązania, natomiast już, już będzie wzywał karetkę, pogotowie, bo chyba mi wody odeszły. Sprawnie wyglądam, ale jak połączę z jakąś kurtką, to wyglądam całkiem nieźle. Mm, wydaje mi się, że jak brzuch znowu w tym momencie urośnie, to będzie kwestia tak, że będzie robiła mi po prostu za tunikę. Update odnośnie tej sukienki i <laughs> cofam totalnie wszystko, co powiedziałam o niej wcześniej. E, jestem gdzieś półtorej tygodnia później. E, I zobaczcie, jak ta sukienka wygląda tutaj. No po prostu masakra. Cycki to się ledwo mieszczą. E, wszystko, wiecie, rośnie. Tutaj to nie wspomnę, jak wyglądam. Wyglądam, no tragicznie, powiem wam, tragicznie wygląda ta sukienka. To jest sukienka na ultra szczupłą osobę. Wygląda się w niej, ja, ja powiedziałam, że w życiu nie użyję tego słowa, ale jak widzę siebie w tej sukience, to trzeba to użyć. Po prostu ciężarówka jak nic, nie? Ciężarówką przez Syberię. Przysięgam Bogu. Tragedia, jak dzwonek, no. Kolejną rzeczą jest bluzka Zara i to jest taka ładna bluzka. Zara, wracam. O, czekajcie, bo mi się metka. Mhm. Dekolt w serek, przez co wygląda człowiek na smuklejszy. Pomimo tego, że wygląda jak wielki kręgiel, to i tak wygląda na smuklejszego. E, I ładnie tutaj się załamuje, wszystko kamufluje. Jest taka, wiecie, bardzo delikatna, luźna, lejąca i nie znać na niej potu. A jak ja to sprawdzam? Liżę rękaw, poważnie. Liżę rękaw, bo kiedyś miałam taką bluzkę. Jak widzę, że to jest taki podejrzany materiał, na którym może być widać wciul pot, a ja się pocę, nie? Jak każdy człowiek, ale ja chyba bardziej, bo ja nie mogę kupować takich rzeczy, to ja po prostu, wiecie, liżę kawałek rękawa, zostaje duża plama, to wiem, że nie mogę jej wziąć, bo wystarczy, że trochę mi się paszki spocą, a mi się pocą, na przykład teraz mi się spociły, o, czuję, e, to od razu je widać. Od razu to widać, od razu to widać. Bardzo niekomfortowe. Y, y, taki mój sposób. I to jest kurtka z Veromody. Tam kiedyś pracowałam, tak, tak, spędziłam tam kilka miesięcy mojego życia. No nie wiem, zamszowa, zamszowa jest i te kurtki, jak zobaczyłam pierwszy raz tą kurtkę, to była po trzysta złotych. No coś, no nie dam tyle. Nie dam tyle za kurtkę i nie można kupić jej już nowej. One są używane, bo nowa pewnie kosztuje chyba z pięć stów. E, a te używki chodziły po trzysta złotych. Znowu mi się odpaliła ta, ta Januszowa Grażyna we łbie, że no nie dam tyle, nie, muszę znaleźć taniej. No i tak szukałam, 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 znalazłam, kupiłam za czterdzieści złotych. Kto jest mistrzem? Dalej ja. <clears throat> Nieskromnie powiem. Więc e, rewelacja, ona jest w takim kolorze zielono-morskim. Widzę, że tak bardziej na niebieski wchodzi w kamerę, natomiast tu jest, to jest taki stricte morski kolor. Pięknie wygląda, super leży, ładnie podkreśla i jest dość ciepła. I spodnie, spodnie jedyne jakie kupiłam do tej pory, oprócz leginsów i jednych woskowanych gaci, ale to były już nowe z AliExpress, to w innym filmie. Dajcie znać, zostawcie kciuka w górę, jeżeli będziecie chcieli tego typu filmy.
E, to są po prostu białe spodnie i też kupione z drugiej ręki. One kosztowały więcej, bo one kosztowały sześć dych, ale po prostu nigdzie nie mogłam znaleźć takich spodni, żeby miały dopa- dopasowane były na kostce. I po prostu to jest chyba najdroższa rzecz z tego wszystkiego i jeszcze widzę, że tutaj jest urąbana, ale nie zauważyłam tego wcześniej. Pani mnie po prostu oszukała. One mają tutaj na górze e, regulację na brzuch e, i będą rosły razem ze mną. To jest fajna sprawa. Jeżeli kupujecie spodnie jakieś ciążowe, to zwróćcie uwagę na regulację, czy tutaj jest coś takiego, e, bo dzięki temu możecie, wiecie, o, ja wam pokażę. Ściągamy to z tego guziczka, no nie? I na przykład teraz jesteśmy szczuplejsze, no to mamy tutaj taką gumkę z możliwością regulacji i wiecie, spodnie będą rosły razem z nami, mm, więc będziemy je po prostu miały na dłużej. A są ultra wygodne, bo te wszystkie leginsy z pasem są takie wygodne, że ja na to wcześniej nie wpadłam, to ja bym przed ciążą w nich chodziła. No po prostu rewelacja, popatrzcie, nic nie uwiera, wszystko się tutaj dobrze trzyma, no, no po prostu żyć nie umierać. Ja nie wiem, dlaczego takich leginsów normalnie nie robią, tylko się trzeba, wiecie, w tą gumę, to wszystko tam rżnie, tak, że szok, a, a tu nic. Dotarłam i mam. <laughs> Dobra, najpierw pokażę wam moją. E, moja to jest kurtka marki Atmosphere, Atmosphere. E, bardzo wygodna, e, miękka skóra. E, miałam kiedyś swoją ulubioną kurtkę skórzaną, ale ona była taka króciutka. E, sprzedałam ją na VINTED, na, na moim koncie. Tam wrzucam różne rzeczy. Ech, zmachałam się, przepraszam. Mm, e, więc tam was odsyłam i zapraszam. E, ale ona była po prostu na mnie za kusa, za, za krótka. No i nie bardzo mi to pasowało. Więc stwierdziłam, że zacznę szukać takiej, wiecie, tego typu kurtki i udało mi się znaleźć. Ona kosztowała chyba dwadzieścia albo dwadzieścia pięć złotych. I to było tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że e, podobało się Wam, że przyjemnie spędziliście ten czas. Ym, dziękuję za zostawienie kciuka w, za zostawienie kciuka w górę. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, to najwyższy czas. Hm. Zostawcie subskrypcję, bo pamiętajcie, że lecimy na trzysta tysięcy. Mam nadzieję, że pomożecie mi to osiągnąć. Um, co, jeżeli będzie dużo kciuków w górę, to robimy kolejny odcinek z tej serii. E, Dajcie znać może takie oczekiwania kontra rzeczywistość e, odnośnie ubrań ciążowych. E, Piszcie w komentarzu. Ja się z wami żegnam. E, Buziaki, wpadajcie na Insta mojego. Bye!